Hello, and welcome on board this L N E R Azuma to London King's Cross.
Hello. Serio? Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. E, Witam się z Wami z pociągu, bo właśnie jesteśmy w drodze do Londynu. Wstaliśmy o piątej. E, Ja mam ze sobą laptopa, bo montuję jeszcze poprzedniego vloga, e, więc stwierdziłam, że teraz będę miała idealnie akurat e, chwilkę czasu, żeby go zmontować podczas drogi, więc e, dochodzę do siebie jeszcze po tej pobudce o piątej, piję kawkę, montuję vloga, a z Wami widzę się już, kochani, w Londynie. Kochani, jestem już... Kochani, jestem już e, gotowa do wyjścia. E, nie ukrywam, że po przyjściu do hotelu najpierw się spec- e, poprzez... Jeszcze raz. Najpierw się przespacerowaliśmy po Londynie, e, a potem wiecie, jak to się wraca z zimnego do ciepłego, z dworu do e, pokoju. E, padliśmy i e, mieliśmy taką trzydziestominutową drzemkę i czuję się, powiem Wam, znacznie lepiej, bo jednak ta pobudka o piątej, e, podróż, jeszcze montowałam w trakcie tego vloga i ten spacer i jakoś tak mnie zmogło, a teraz wstałam, ogarnęłam się, mam siłę, jedziemy e, do restauracji, e, a następnie idziemy do teatru na spektakl Matylda.
Paulina, jestem głodny.
Jest? O! <laughs> Jesteś głodny, a ja nagrywam, a on głodny. Where did you get it from? How do you know how to say you're hungry? Very good. You're Polish? Sorry? Bardzo dobrze. Polski bardzo dobry.
Dziękuję.
No proszę. Ja zobacz, już zaczynamy mieć normalnie konwersację po polsku. To jest e, jakiś niesamowity przełom. Jeszcze tylko kilka psiknięć moim ulubieńcem Armani Sì. Często pytacie, jakie są moje ulubione perfumy, więc to jest na pewno jeden z takich moich numerów jeden, do którego wracam właściwie jak tylko mi się skończy Armani Sì. Jeszcze trochę na włosy. <laughs> Jak z tych memów, słuchajcie, dziewczyny, jeszcze trochę tu, jeszcze tu i pół butelki poszło. Kochani, przypadkiem trafiliśmy do knajpki, e, której w ogóle nie znaliśmy. Chcieliśmy udać się gdzie indziej, ale nie było miejsc. E, ale jedzenie pachniało tak pięknie na samym wejściu, że postanowiliśmy spróbować. Zobaczcie, jak cudnie to wygląda. E, ja mam ravioli. E, no i dam wam znać, czy faktycznie tak smakuje, jak pachnie, ale już na wejściu cała knajpa pachnie po prostu cudownie. E, słuchajcie, okazało się, że e, to nie jest moje danie, to które przyszło. Ale szef kuchni przyszedł, powiedział, że przeprasza, faktycznie ich błąd i to nam zostawili, to jest ravioli, a moje jeszcze zaraz doniosą. A Dan mówi, że jego pyszne. I tu już jest, słuchajcie, to danie, które ja zamówiłam. A to jest po prostu coś przepysznego. No, na razie jesteśmy bardzo zadowoleni. I już, kochani, jesteśmy właśnie pod teatrem i idziemy na Matyldę.
Dam Wam znać po spektaklu, czy warto się udać. Jedno, co Wam polecam, to na pewno Król Lew w Londynie, jak będziecie w teatrze. A teraz zobaczymy, czy Matylda też jest tego warta. Ze wszystkich spektakli, na których byliśmy w Londynie, najbardziej podobał mi się Król Lew, którego Wam bardzo polecam już któryś raz. Potem właśnie Matylda, na której byliśmy teraz. I potem Upiór w operze na samym końcu, tylko ze względu na to, że było mniej efektów specjalnych. Jeżeli chodzi o Matyldę, choreografia fantastyczna. Jeżeli chodzi o scenografię, rewelacja. Ale to, co mnie chyba najbardziej rozczuliło i zaskoczyło, to gra aktorska tych młodych dzieciaków, bo jednak Matylda, jeżeli oglądaliście, to wiecie, o czym to jest, nie będę Wam zdradzać, ale tam jest bardzo dużo dzieci i w tym spektaklu dzieciaki po prostu grały tak fantastycznie, że sobie wyobrażałam tylko, jak ich mamy muszą siedzieć na widowni i być dumne. Ja gdyby to moje dziecko grało właśnie w tym spektaklu, po prostu chyba bym zalała się cała łzami, więc czy polecam Matyldę? Jak najbardziej. A jeżeli macie dzieci, idźcie z dziećmi, bo dzieci będą uwielbiać ten spektakl. Kochani, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu. E, ufutrowana, ale od rana wyruszyliśmy już e, na wycieczkę. Dzisiaj ważny dzień, bo idziemy oglądać obrączki. Kochani, mamy kolejny dzień i dzisiaj jest dzień bardzo ekscytujący, bo idziemy wybierać obrączki pasujące do e, pierścionka <laughs> zaręczynowego. Będę przymierzała różne modele. Ja na razie jestem jeszcze cały czas w tej euforii e, po zaręczynach i na razie na tym się skupiam. No a pierścionki, e, obrączki zawsze można pooglądać, żeby zorientować się, co mniej więcej nam się podoba. Siedzimy tutaj z kawką, już tam e, widać w tle Tiffany, ale nasza wizyta jest na dziesiątą trzydzieści, więc mamy jeszcze troszkę czasu. A Londyn jak zawsze piękny. Spójrzcie, jak pięknie wygląda Tiffany z zewnątrz. Przepiękna wystawa. Magicznie.
You know that I'ma keep it cool. With you, I feel like breaking rules. On the edge, looking out with no parachute. You know I'm dreaming about us two, playing around without a clue. On the edge, leaning out. With us, it's all or nothing. Ooh, but guess I need more of you. Uh, with us, it's all or nothing. But guess I need more of you. You say it during night, but in the morning you just leave. With us, it's all or nothing.
Jesteśmy już w Tiffany, zaraz będziemy Wybierać obrączki. Pokażę Wam kilka propozycji. Dajcie znać w komentarzu. Oczywiście to musi być moja decyzja, ale dajcie znać w komentarzu, która najbardziej Wam się spodoba. Ja już myślę, że mam jakiegoś faworyta, bo już coś tam widziałam. To co myślimy, kochani, o tym zestawie? Bo mi się on bardzo podoba. Nawet nie chcę fokusować, tak lśnią te diamenty w Tiffany. Wow. Czekajcie, spróbuję to sfokusować, ale to połączenie jest cudne. Do you like it, Dan?
Yeah, it's really nice, yeah.
I love it. So, right, so this is this one, and I'll take this one. No, it doesn't wanna <laughs> go.
Eh, well, but you know what? Because you're stressing your finger now, then on and off, on and off.
Yes! <laughs>
And try the um, channel one.
But this, uh-huh.
This is another eternity band, okay? Is the channel. It is lovely, but no, it's, I mean, it's lovely on its own, okay?
Yeah.
It's lovely on its own, but uh, together, it's uh, there is uh, there is something that is telling me, to me, eh, that is not appropriate, because for me, the, the best the best combination is the embrace with the engagement.
Yeah.
<laughs>
So we've been talking for months.
Yes.
So, and this one is the same.
I had no idea you were all meeting and choosing the ring. <laughs> I thought he's at work. So I had no idea that he's actually here looking for the ring.
Uh, yeah, that.
This one is, I don't know, there's something about this one that just, I don't know.
No, it's fine. The twelve, it's okay.
Oh, fits you.
Yeah, that's better.
Yeah. Yeah. Look in the camera.
Yeah, I think I think he's alright. I think this.
A przy okazji jeszcze dowiedzieliśmy się, że jest taka opcja, że zawsze można przyjść i zostawić pierścionek do wyczyszczenia, więc że tu jesteśmy, to od razu zostawiłam i właśnie dostałam go z powrotem, no i wygląda pięknie. Kochani, obrączki mniej więcej wybrane. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie. A teraz jeszcze zrobimy sobie zakupy. Jest jedna rzecz, którą bardzo chcę. Zobaczymy, zobaczymy, czy będzie w sklepie, ale wybieramy się na zakupy.
Słuchajcie, decyzje, decyzje, nie mogę się zdecydować. To jest mój kolor, ale ja zawsze idę w ten kolor i zastanawiam się, czy czas może troszeczkę pójść też w czerń i mieć coś na, do czarnych outfitów. Więc mimo tego, że byłam pewna, że chcę w ogóle ten model torebki, to teraz zastanawiam się nad tym i jeszcze może w kolorze czarnym. Nie mogę się zdecydować, słuchajcie.
Just let go. Ooh, just let go. Oh, yeah. Just let go. Ooh, just let go. Just let yourself go.
I don't know which one.
Do you know what? That's beautiful, but that suits you 'cause it's bigger.
Yeah. Yeah. When I tried this one on, I, I, I love this one, and <laughs> also I tried this one on, but they both similar.
But it, it depends.
It's like the size difference.
Yeah, that colour's quite nice too.
Yeah, I love this color.
But I, I prefer the black.
But I would always go for this color, so maybe it's time for something. They only different because of the size, look.
Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like it used to be. I don't wanna go and waste another day. Mess it up again, lost in my way. I'll be the one to have the highest price to pay. If I make it home tonight, may I hold you one last time? Let me hold you one last time. What if it's too late for me now? What if you gone to someone else, so we can never be the same? How can I make up for my sins? Now I'm lonely and it kills.
Słuchajcie, a to, co tutaj trzymam, to jest prezent od mojej mamy. Udało mi się dostać w Londynie w flagowym sklepie Victoria's Secret. E, pokażę Wam potem, co to dokładnie jest, ale e, powiem Wam, że czekałam na tą rzecz mega, mega długo, e, bo nie mogłam jej nigdzie znaleźć w Warszawie, w Polsce w ogóle nie było mojego rozmiaru. Plan był taki, że będę nagrywać i nagrywać i nagrywać i będziemy mieli pełno jeszcze czasu po zakupach, że wrócimy na spokojnie, ogarniemy się, jeszcze skoczymy do baru przed kolacją. Mhm.
Słuchajcie, nie zdążyliśmy po prostu nic. Ja kamery nawet nie wyciągałam, bo inaczej to bym w ogóle nie widziała nic naokoło mnie przez moje oczy, tylko albo przez kamerę, albo byśmy gdzieś latali. Po prostu cały czas yy, albo robiliśmy <laughs> zakupy, albo musieliśmy y, pokonywać jakieś wielkie dystanse, bo nic, co chcieliśmy, nie było obok siebie, więc ostatecznie y, czasu nam zabrakło i za pięć minut mamy taksówkę. Zaraz pokażę Wam, jaką mam sukienkę, bo jest naprawdę śliczna. Tutaj macie zajawkę, ale błyszczy się niesamowicie. E, Z tym, że zostaje na wszystkim, na czym tylko usiądę, więc pan taksówkarz pewnie nie będzie zadowolony, no ale cóż ja mam poradzić. Jedziemy teraz na kolację. No i ostatecznie, kochani, zdecydowałam się na ten model torebki. Uważam, że jest przepiękna. To jest ten troszeczkę większy rozmiar, ale w środku, zaraz Wam pokażę, ma też kartownik, o, i, e, i taką właśnie przegródkę na zamek i tak naprawdę jest bardzo pojemna, więc po prostu ze względu na pojemność zdecydowałam się właśnie na to. No ale jest po prostu, oj, jest po prostu prześliczna. To są po prostu moje kolory. Była też właśnie ta w kolorze beżu, ale powiem Wam, że już tyle mam tych rzeczy beżowych, że chciałam spróbować czegoś innego. Jestem bardzo zadowolona, bo to jest bardzo klasyczna torebka, która będzie mi na pewno do wszystkiego pasować, no i będzie też do wszystkiego bardzo elegancko wyglądać.
I'm fading, angels call my name. Move on, just move on. One so deep, deep below. Not alright. Get no sleep, time's too slow. Can't keep fighting. Used to be free, but now I'm just so losing my mind. It's all my head, it's all my head. Not too
Kochani, tutaj mamy suflet czekoladowy. W ogóle on jest w jakiejś postaci takiej pianki. Sama jestem ciekawa, do tego z lodami pistacjowymi i waniliowymi. A tu dostaliśmy niespodziankę. Wygadaliśmy się, że mamy rocznicę i dopiero co się zaręczyliśmy. I e, pani kelnerka, która nas tutaj obsługuje, przyniosła nam e, taki mały bonusik, deserek z napisem Happy Anniversary. No po prostu dbałość o detale fantastyczna. No i mamy stoliczek z cudownym widokiem.
Dzień dobry, kochani, mamy kolejny dzień. Wczorajsza kolacja pychota. Did you like yesterday's dinner, Dan?
Yeah, really nice.
Więc kochani, teraz zmierzamy na jakąś kawkę, zmierzamy na jakieś śniadanko. E, no i chcemy też zahaczyć e, może jakoś później o Winter Wonderland. E, powiem wam, że tak idę ulicami i widzę, że ludzie się na mnie patrzą i od razu się peszę. A myślałam, że w Londynie to już normalne, że ludzie chodzą z kamerą, ale może to jest dlatego, że mówię po polsku. Dobra, zawstydź.
Too early, I need a coffee.
Do you need a coffee, babe? <laughs> Do you think that people are looking at me when I'm walking with the camera?
Yeah, loads.
I, I just said it. They just look at me and stare at me. But is it because I'm speaking Polish? I thought it's normal in London.
I think it's because we walk with the camera in front of us. Let's go and get a coffee.
My, my, yeah, let's go get a coffee.
So I can wake up.
Oh, I'll show you amazing place. Y, pokażę wam super miejsce, muszę wam je polecić. To jest kawiarnia, w której wczoraj piliśmy kawkę, nim poszliśmy do Tiffany wybierać obrączki. E, ona będzie pełna za kilka godzin, tak że będą kolejki stały, żeby się tu dostać. A teraz jest puściutka. E, jest w ogóle tak ciepło, że my siedzieliśmy ostatnio na zewnątrz i teraz chyba też usiądziemy na zewnątrz. Super jest ta kawiarnia. Wstąpiliśmy na śniadanie, bo jeszcze nie jedliśmy, i kolejną kawę. My oboje uwielbiamy nasz czas przy kawie. I e, siedzimy z widokiem na te piękne białe budyneczki. Tak wygląda właściwie prawie całe Chelsea. To jest po prostu e, przepiękny styl. Wiecie, że ja uwielbiam wszystko takie minimalistyczne, białe, biało-czarne i tutaj właśnie tak jest. Aha, no i czerwony autobus oczywiście, <laughs> jak na Anglię przystało. Słuchajcie, pogoda jest dzisiaj w ogóle niesamowita. E, powiem wam szczerze, że nie spodziewaliśmy się takiej pogody. Myślałam, że w Londynie będzie podobnie jak w Gdańsku pod względem temperatury. Jest naprawdę ciepło. Ja w tym futrze to naprawdę powiem wam, że najchętniej bym je teraz zdjęła i tak chyba zrobię. E, słoneczko, jak widzicie, świeci. Usiedliśmy na kawkę. Chelsea moim zdaniem jest jednym e, z najpiękniejszych e, miejsc w Londynie. Jeżeli chcecie odwiedzić dzielnicę Londynu, pozwiedzać, to Chelsea jest taką bardzo zadbaną dzielnicą, gdzie mieszka dużo gwiazd i widać, że tutaj naprawdę wszystko tak dopracowane na ostatni guzik, a wiecie, że ja tak lubię, więc na pewno się zaraz przejdziemy tutaj na spacerek, wypijemy kawkę. To w ogóle bardzo polecam wam to miejsce. Dan miał e, rogalika, ja miałam e, bajgla, pycha. Słuchajcie, kto tutaj mnie obserwuje już od jakiegoś czasu na Instagramie zwłaszcza, to wie, że ja oglądam i uwielbiam Made in Chelsea, więc jak tylko przyjechaliśmy do Chelsea, to oczywiście ja widzę te wszystkie <laughs> miejsca z tego reality show i wszędzie chcę się zatrzymać. How do you like Chelsea?
I love it, especially now I've had a coffee as well and woke up.
I love
Good, good for both of us.
<laughs>
You can look at the beautiful buildings and look at the nice cars. Look at the Ferraris.
Well, exactly. Everybody will find something.
Look at the Ferraris.
Okay.
Aston Martins.
Look at the beautiful white houses. <laughs> Everybody will find something for themselves. Dan love cars. I love houses.
Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. 'Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. 'Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms round me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms round me, put your faith in me, put your love on me.
Słuchajcie, niczym torpeda wpadamy i wypadamy z tego pokoju hotelowego. Teraz yy, szybka przebiórka, idziemy na jedzenie. Muszę pokazać Wam jedną knajpę. Komukolwiek nie polecimy tego miejsca, wychodzi zadowolony i mówi tak: cenowo naprawdę spoko, jeżeli zobaczycie, jak pyszne jest tam jedzenie, ale w ogóle cały klimat tej knajpy i jedzonko, jakie jest pyszne, i jeszcze dodatek na końcu, który Wam pokażę, jest no wisienką na torcie. Więc to miejsce w Londynie naprawdę bardzo Wam polecam, bez względu na to, z jakim budżetem przyjeżdżacie, czy macie więcej pieniążków na ten wyjazd, czy mniej, nieważne, myślę, że tę e, knajpę będzie trzeba zahaczyć. A teraz spadamy właśnie do tej knajpy, a potem do Winter Wonderland. Jesteśmy już w restauracji. E, restauracja nazywa się tak, jak macie tutaj, e, Flat Iron. I tak, wybieracie sobie steka, do tego dodatki, sos, no i tutaj macie koktajle, e, drinki, w sensie e, wino, napoje bezalkoholowe. Tutaj macie ogólnie ceny. Ja Wam podam później cenę za wszystko na koniec. Ja wybrałam sobie tego steka. O, tutaj znajdziecie, o, Instagram, proszę bardzo. Słuchajcie, ja wybrałam sobie tego steka. Wybraliśmy chipsy do podzielenia, szpinak do podzielenia i jeszcze tutaj takie coś do podzielenia, czyli yy, dodatki na dwie osoby po prostu bierzemy do podzielenia, każdy po steku. No i powiem Wam, ile od osoby na koniec to wyjdzie, ale na końcu jeszcze darmowo dostajecie gratis, który jest fantastyczny. Naprawdę warto tutaj przyjść. I zobaczcie, jakie macie tutaj noże do steka. Sztos. I tak wygląda jedzonko. Musicie przyznać, że jest to naprawdę duża porcja z tym sosem, który wybraliśmy, e, stekiem, e, szpinakiem, frytkami. I tutaj jest coś z mozzarellą. No właśnie nie pamiętam, co to było. I do tego mamy, ja mam winko, Dan ma piwko. Tak się to prezentuje.
I na końcu, kochani, odbieracie darmowe lody, które oni robią tutaj sami. Pokruszona czekolada. Thank you so much. Thank you. Thank you. I odbieracie te lody. <laughs> Dan nie chciał, ja wzięłam, czemu nie? W cenie waszego e, obiadu, który tam zjedliście, więc nie wiem, czy słyszeliście, powtórzę <laughs> tylko jeszcze szybko, że lody są jako deser e, darmowe na sam koniec. Są to lody robione przez nich, przepyszne w posypce z czekolady też e, ichniej i przez nich pokruszonej, po prostu przepyszne. A smak lodów to jest solony karmel. Dan, how is it? Oh, yes. <laughs> Is it? Tak jak wam mówiłam, że warto tutaj zajść, a jeśli chodzi o ceny, mm, bez napojów, no bo każdy weźmie napój, jaki lubi, albo w ogóle nie weźmie napojów. Za samo jedzonko z przystawkami za steka wyszłoby to sto sześćdziesiąt złotych za dwie osoby. No i jeszcze deser w tej samej cenie na sam koniec, więc y, sami ocencie, ale pamiętajcie, że jest to centrum Londynu. I też wszystko teraz oczywiście w Anglii podrożało, jak i zresztą wszędzie w Polsce też. E, sama byłam w wielu restauracjach teraz w Polsce i wiem, jak to wygląda. Ceny robią się bardzo podobne do chociażby właśnie Londynu. Więc e, taki obiadek możecie sobie właśnie zjeść i wam go bardzo polecam, bo jest pysznie, atmosfera cudowna, serwis cudowny, kelnerzy cudowni. E, warto, jak będziecie w Londynie, no i w samym centrum e, na Covent Garden. I kochani, jesteśmy w Winter Wonderland, za mną, a, szaleństwo, zobaczcie na te dzieciaki na karuzelach, dzieciaki pewnie i dorośli, ale ja, szczerze mówiąc, boję się takich rzeczy. Ja mogę iść na takie dla dwulatków, co najwyżej. <laughs>
Remember going in there?
O, za mną jest, słuchajcie, bar z karuzelą. Should we go there, Dan?
Do you want to go in there or the, the big one?
What's the big one?
The big tent up there?
No, I don't like this tent. My już się znamy na tych barach. Tam jest bar z karuzelą. Chodźcie, pokażę was. On się kręci dookoła.
Put your arms round me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms round me, put your faith in me, put your love on me.
Nie wiem, czy mnie słychać, ale pan, który nas obsługiwał, jest e, w połowie Polakiem z Krakowa, więc powiedziałam na zdrowie, odpowiedział na zdrowie. Polaków można spotkać wszędzie. Chyba skończę te pogadanki, bo i tak mnie nie usłyszycie. Na zdrowie.
Me, 'cause you look so fine, and I really wanna make you mine. You look so fine, and I really wanna make you mine. Four, five, six, come on and get your kicks. Now you don't need money when you look down at you, honey.
Patrzcie na tych wariatów Anglików, jak oni się bawią. Poczekajcie na główny moment. Dan w żywiole. <laughs> Wszyscy Anglicy się tak bawią. Oni mają gdzieś, jak wyglądają. Tutaj nie ma żadnego udawania. Od zawsze kocham ten naród tylko za to. Znaczy nie tylko, ale wiecie, o co chodzi.
Just let go. Ooh, just let go. Oh, yeah.